Życie jest piękne. Na kanale znajdziesz piosenki, wierszyki i inne głupie filmiki. Subskrybuj mój kanał.
Witajcie, widzowie YouTube'a. Teraz wam przeczytam trzy krótkie wierszyki o Jasiu. Lecimy. Wierszyk numer 1. Jasio to jest taki łobuz, co podpalił dziś autobus. On do szkoły chodzić nie chce, bo go nudzą głupie lekcje. Jasio woli grać se w gierki i wpierdzielać te cukierki. No, a szkoła to go nudzi, wkurza, gdy się rano budzi. Teraz wierszyk drugi. Jasiu chodzi z brudnym ryjem, całą czarną ma też szyję, bo nie lubi łobuz wody i podobny jest do trzody. W jednych gaciach miesiąc łazi, w końcu syfem się zarazi. No, a mydło to go szczypie, ale capisz, kurde, typie. <clears throat> Teraz ostatni wierszyk, trzeci. Jasiu lubi papierosy, puszcza dymek sobie nosem. On podkrada mamie z paczki, bo bez fajek ma padaczki. Na ulicy ludzi czepia, tylko pyto, dosz mi peta? <laughs> Jasiu kaszel ma od fajek, ale kopcić nie przestaje. No i to były moje trzy wierszyki krótkie o Jasiu. I ja kończę ten filmik i zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału, gdzie znajdziecie pioseneczki, wierszyki i inne filmiki. Także zostawiajcie łapki w górę, udostępniajcie na Facebooku swoim znajomym. Trzymajcie się, pozdrawiam Was serdecznie. Cześć!